Cześć! Dzisiaj przychodzę do Ciebie z przepisem na super odżywcze i szybkie oraz łatwe pasty kanapkowe. Kanapki wcale nie muszą mieć tego samego schematu, czyli masło, ser żółty i plasterek pomidora. Mogą być również urozmaicone. Pokażę Ci takie tradycyjne pasty, ale w zdrowszej, bardziej sycącej i odżywczej wersji oraz taką, której ja osobiście nigdzie nie widziałam. Sama ją wymyśliłam. Najprawdopodobniej może gdzieś jest w internecie, ale szczerze mówiąc ja się z nią nie spotkałam. Pasta, która pochodzi z mojego e-booka, z lunchbooka, na który jest teraz promocja, bo dopiero co wyszedł, ma swoją premierę. Składa się z samych przepisów do zabrania ze sobą na wynos, takie typowe lunche w kaloryczności, którą Ty sobie wybierasz. Są to przepisy również proste, z łatwo dostępnych składników, nic bardzo wymyślnego. I też pokażę Ci tutaj właśnie taką pastę, którą też znajdziesz oczywiście w e-booku z wybraną przez Ciebie kalorycznością, oraz te dwie tradycyjne, czyli jajeczna i twarożek, ale w takiej właśnie odżywczej, bardziej sytej, zbilansowanej i odchudzonej wersji. Składniki tak naprawdę są na deskach, do tego oczywiście jeszcze przyprawy, ale jak <laughs> widzicie, naprawdę nie wymaga to bardzo dużej ilości produktów, tym bardziej, że ten jogurt też będzie tutaj nam szedł, więc jeszcze wykorzystujemy te składniki. No ja tak jakby uwielbiam pracować, ja tak jak układam jadłospisy, to tak działam, żeby też żywność się nie marnowała, żeby to było proste, jak najmniej składników, bo jak sama widzę listę 20 składników w jednym przepisie, to mi się po prostu go nie chce robić, więc sama działam prosto, szybko, smacznie i odżywczo. I tak też pokażę Wam dzisiaj, jak w taki sposób właśnie można zrobić pasty kanapkowe, które możecie zabrać na wynos, zjeść w domu. Możecie również je podać w takich pojemniczkach na jakiejś imprezie. Jest tutaj zdecydowanie wielofunkcyjna funkcja tych past. Zaczniemy sobie od pasty jajecznej i tutaj będziemy potrzebować jedno jajko ugotowane na twardo lub na pół twardo. Może być takie lekko lejące, jak najbardziej będzie ta pasta jeszcze bardziej kremowa. Mamy tutaj tradycyjny jogurt naturalny, 2 lub 3%, majonez lekki. Bardzo polecam ten majonez, sama go używam w swoich przepisach i jest bardzo smaczny. Jeszcze bardziej polecam majonez wegański Go Vege. Tak, jest wegański, ale jest naprawdę bardzo dobry i wiele zwykłych tych majonezów light Szczerze mówiąc, jest dużo gorsza niż ten majonez wegański, a on też ma ograniczoną ilość tłuszczu i kalorii. No i również taki, jeżeli gdzieś tam wybieracie powiedzmy tradycyjną, niewegańską wersję, to ten również bardzo Wam polecam, jest smaczny i tutaj również w tym przepisie taki majonez będzie nam potrzebny. Pomidor, dodamy sobie tego pomidora do pasty tylko po to, żeby zwiększyć objętość, ilość witamin, zrobić bardziej sytą, bardziej odżywczą i bardziej kolorową tą pastę. I oczywiście szczypiorek, który musi być w paście jajecznej, bez tego to nie jest pasta jajeczna. I do tego przyjdzie sól i pieprz i ewentualnie jak macie ochotę dodać jeszcze jakieś własne przyprawy, to śmiało, mi tutaj sól, pieprz jak najbardziej starczy. No to działamy! Kolejną pastą, jaką zrobimy, będzie pasta z twarożku, czyli też bardzo, myślę, że popularna pasta, przynajmniej w moim domu za dziecka ona występowała, no ale tam też była w tej paście śmietana, to było na takim ciężkim, tłustym twarogu, pamiętam. Tutaj zrobimy wersję lekką, czyli użyjemy sobie twarogu chudego, użyjemy sobie jogurtu 3 bądź 2%, rzodkiewki, bo twarożek musi być z rzodkiewką, i szczypiorek. To jest połówka pączku całego, który wykorzystałam połowę w paście jajecznej, tutaj wykorzystam drugą połowę. Ja uwielbiam zioła, więc ja ich daję dużo. Oczywiście rzodkiewka w pęczku będzie dużo lepszym wyborem, mniej plastiku. Niestety ja pojechałam na zakupy w sobotę i już nic nie było praktycznie. Nienawidzę robić zakupów w sobotę. Po prostu nic nie mogłam kupić, więc w ostatniej chwili złapałam taką po prostu już gotową rzodkiewkę, ale może to być świetna opcja w przypadku, kiedy wbiegacie do sklepu, musicie zabrać 3-4 produkty i coś na szybko zjeść. To tutaj taka opcja warzyw pakowanych, już umytych, jest bardzo dobra, no bo dzięki temu możecie zjeść takie warzywa. Wiadomo, takiego pęczku, jak gdzieś biegniecie i musicie coś na szybko zjeść, no nie zjecie, no bo jest po prostu brudny. W tym przypadku jest to super opcja właśnie do zabrania na wynos, do tego można serek wiejski, kefir, czy do tego jeszcze na przykład jakieś pestki dyni, czy orzechy.
i mamy ekspresową przekąskę dosłownie w biegu, więc taka opcja warzyw jest świetna. Wiadomo, plastik to jedyny tutaj minus. W razie rzodkiewka do tego przepisu musi być ze względu z walorów smakowych. No i drugie primo, zwiększamy objętość, sytość i ilość witamin, czyli tak jak w paście jajecznej, dodatek pomidora, tutaj dodatek rzodkiewki, nabiał, źródło wapnia, potrzebny w diecie. Nie ma też co tutaj eliminować nabiału, bojąc się, że zaśluza organizm i tak dalej. Kompletnie tak nie jest. Ewentualnie przy nietolerancji laktozy można zamienić na wersję bezlaktozową, ale jak najbardziej wapń nam jest potrzebny w diecie, a najlepszym jego źródłem jest właśnie nabiał. I ostatnią naszą pastą będzie pasta z mozzarelli i suszonych pomidorów. Jest ona w moim e-booku, który aktualnie ma swoją premierę, LunchObook, ostatni e-book z mojej serii Book. Mamy tam śniadaniobook, obiadobook, kolacjobook i ostatnie z LunchObook. Tylko przepisy na wynos. Wszystko sprawdzone, wszystko przetestowane. No i jednym z przepisów właśnie są kanapki z tą pastą. Tak jak wspomniałam, ja tej pasty nigdzie nie widziałam. Sama gdzieś tam na nią wpadłam. Jest rewelacyjna, co ja mogę powiedzieć. Będą nam potrzebne do niej mozzarella light, pomidory suszone, polecam te w oliwie, dlatego że dzięki temu, że mamy ten dodatek oliwy, no to po pierwsze mamy źródło tłuszczy, które też są nam potrzebne i nawet będąc na diecie redukcyjnej nie ograniczamy ich tutaj do minimum. Ten olej w tych pomidorach nada nam też kremowości, no i smaku, tutaj aromatu tych suszonych pomidorów. Bazylia i specjalnie jest taka zwiędnięta, dlatego że generalnie te ładne, świeże listki jak najbardziej tutaj do dekoracji wykorzystam. No, oczywiście później je zjem, ale do pasty polecam właśnie użyć te takie biedne, zwiędnięte listki, bo to i tak będzie zblendowane, Ty tych listków nie zobaczysz, a szkoda je wyrzucać, marnować, bo są jak najbardziej ok.
Jedynie troszkę mniej ładny wizualnie. I do pasty wkroimy oliwki. Tutaj również źródło tłuszczów, fajny taki podkręci nam ten smak. Jeżeli nie lubisz oliwek, można je pominąć. Ta pasta bez tych oliwek również będzie przepyszna. Nabiał, mozzarella, źródło wapnia, tak jak w przypadku twarogu, jogurtu, suszone pomidory, źródło żelaza roślinnego. To co? Działamy z pastą.